Gość Radia Gdańsk.
A w naszym studio Maciej Zielonka, wiceprezydent Gdyni, z którym rozmawia Kuba Kaługa. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Na wstępie muszę tak pana zapytać, jak się pan czuje w ogóle w nowej roli, bo to dla pana jest nowa rola, samo wejście w politykę w pewnym sensie, bo pan nigdy nie był radnym wcześniej, chociaż był pan znany z zaangażowania w działalność w Gdyni.
Zgadza się, nie byłem nigdy politykiem. Dla mnie to jest w ogóle niesamowita sprawa i duma, ponieważ jestem mieszkańcem Gdyni, tutaj się urodziłem. Mogę powiedzieć, że moja prababcia i babcia przeprowadziły się do Gdyni w latach 30. Moja rodzina od zawsze była związana z Gdynią. Mój dziadek pracował w porcie, tata w stoczni, mama w szpitalu w Redłowie.
Typowy gdyński los, że tak powiem.
Tak jest, zgadza się. Trenowałem piłkę w Arce na Eastmonda, mam żółto-niebieskie serce. Byłem w Stowarzyszeniu Młodzi Demokraci, byłem w Radzie Dzielnicy Działki Leśne. Dużo działałem na rzecz działek leśnych poprzez budżety obywatelskie. Od 8 lat współpracuję ze Stowarzyszeniem Miasto Wspólne, a w ostatnim czasie działałem na rzecz dużej wspólnoty mieszkania.
I tak się stało właśnie, to doświadczenie, rozumiem, przekuło się w to, że został pan wiceprezydentem.
Tak, ale myślę, że też moim atutem jest to, że mam duże doświadczenie zawodowe w obszarze urbanistyki. Pracowałem w Biurze Planowania Przestrzennego Miasta Gdyni, pracowałem 3 lata w Urzędzie Marszałkowskim, przez 8 lat pracowałem w firmie energetycznej, która zajmowała się budownictwem, czyli taką urbanistyką operacyjną się zajmowałem. Mam uprawnienia z wyceny nieruchomości, także
No właśnie, nieruchomości, planowanie przestrzenne, rozwój miasta to są te pana działki, którymi ma się pan zająć i na tym pan się ma znać.
dokładnie. Na tym się znam.
To tak chcę pana bardzo otwarcie zapytać, jakim miastem ma być Gdynia, bo to był jeden z wątków kampanii samorządowej zeszłorocznej już, na który tak do końca odpowiedzi nie było. Dużo było mowy o tym, że na przykład sąsiedni Sopot czy Gdańsk mają pewną wizję tego, jakim miastem mają być, a Gdynia nie. W pana ocenie jak to było?
No przede wszystkim, proszę Państwa, Gdynia to mieszkańcy, tak? A tych mieszkańców w ostatnich latach ubywało. W tej chwili mamy 240 tysięcy mieszkańców. Jeszcze 10 lat temu to było blisko 250 tysięcy mieszkańców. Trójmiasto jest biegunem rozwoju, a niestety Gdynia nie korzysta na tym, ponieważ mieszkańcy odpływają do sąsiednich gmin, do Kosakowa, do gminy Szemud czy do Rumi. No i tutaj musimy się zastanowić, co zrobić, żeby tych mieszkańców zatrzymać, żeby przynajmniej liczba ludności nie spadała.
To co zrobić właśnie w tej działce, na przykład jednej z głównych pana działek, czyli planowanie przestrzenne? Co się ma zmienić w tym zakresie w polityce miasta, kiedy pan będzie u sterów, że tak powiem?
Przede wszystkim musimy szukać nieruchomości i przeznaczenia terenu pod budownictwo komunalne. Dlaczego budownictwo komunalne? To ma być budownictwo takie Prorozwojowe, bo nie traktujmy tego budownictwa jako socjalne, czyli takie rozwiązywanie problemów społecznych, tylko to ma być budownictwo w celu ściągnięcia młodych ludzi.
Ale przepraszam, co znaczy szukać nieruchomości? To znaczy w zasobie, który miasto już posiada, trzeba sprawdzić ten zasób, czy gdzieś takie komunalne mieszkania można zbudować?
Tak, w ostatnim czasie wykonaliśmy tutaj dużo pracy w takim zespole, który spotkał się odnośnie możliwości realizacji takiego budownictwa i szukaliśmy nieruchomości, które będą odpowiednie do tego, żeby zrealizować tam takie budownictwo. Bo to nie chodzi o to, żebyśmy, nie wiem, na końcu miasta zrealizowali takie budynki, tylko zrealizujmy to budownictwo w miejscu, gdzie już jest rozwinięta infrastruktura społeczna, edukacyjna, gdzie są parki, właśnie gdzie są szkoły i w tych miejscach powinniśmy realizować takie budownictwo, żeby ci mieszkańcy dawali coś do miasta.
Ale jeśli się nie mylę, proszę mnie z błędu wyprowadzić. Nie ma zbyt wielu takich komunalnych, miejskich terenów w Gdyni, gdzie można by było rozwijać, czy takie inwestycje prowadzić.
Zgadza się, Gdynia jest miastem nieruchomości prywatnych. Przed II wojną światową państwo nabyło nieruchomości pod rozbudowę portu, natomiast wszystkie te tereny miejskie są głównie w rękach prywatnych.
To co zrobić w tej sytuacji?
Jeśli chcemy realizować jakieś inwestycje celu...
Żeby zrealizować to, o czym pan mówi, tak.
Znaczy, ale mimo wszystko mamy sporo gruntów miejskich i znaleźliśmy w całej Gdyni z 10 takich lokalizacji, gdzie spokojnie możemy zrealizować budownictwo komunalne.
I możecie, czy będziecie je realizować? Jak to wygląda? Jakie są plany w tym zakresie?
Możemy i będziemy realizować.
No to kiedy może się coś wydarzyć konkretnego w tym zakresie?
Tak jak mówiłem, ja zajmowałem się urbanistyką operacyjną, czyli całym procesem inwestycyjnym. I tutaj muszę Państwu powiedzieć, że musimy podchodzić do tego spokojnie. Proces inwestycyjny trwa nawet kilka lat, tak? Jak realizowałem linię energetyczną, to 4 lata trwał cały proces przygotowawczy, a dopiero w czwartym, piątym roku realizowaliśmy tę inwestycję, bo takie są przepisy. Jeśli chodzi o budownictwo komunalne, to możemy zrealizować w przeciągu 2-3 lat już pierwsze budynki.
Nie na opłotkach, ale gdzieś, rozumiem, w mieście, tak mówiąc już wprost.
Tak, tak.
A jeżeli chodzi o nieruchomości komunalne, to co jeszcze zmieni się w tej polityce? Były takie zapowiedzi ze strony Gdyńskiego Dialogu jeszcze, że no, wyprzedaż nieruchomości komunalnych zostanie zahamowana. Mimo to, kiedy spojrzy się tam wykaz przetargów, to jakieś nieruchomości są przeznaczane na sprzedaż. Jak to wygląda?
Przede wszystkim większość nieruchomości, gdzie Rada Miasta zadecydowała o sprzedaży w tym roku, to są nieruchomości takie małe, przy nieruchomościach przyległych, to są nieruchomości często po 100, 150 metrów i one służą tylko poprawie zagospodarowania warunków działek przyległych. Więc to nie są grunty, które są istotne dla miasta, ale jak sprzedamy je sąsiadom, no to oni mogą z tego korzystać i takie grunty głównie są sprzedawane. Natomiast jeśli chodzi o grunty, które mogą samodzielnie służyć temu, żeby zrealizować tam budownictwo, to w ostatnim czasie na przykład podjęliśmy decyzję o sprzedaży dwóch gruntów w Orłowie, natomiast umówiliśmy się z panią prezydent, że środki uzyskane ze sprzedaży tych gruntów będą przeznaczone na cele nabycia nieruchomości, czy to nabycia mieszkań, czy na przykład nabycia nieruchomości gruntowych, a potrzebujemy też
Żeby tam postawić na przykład mieszkania później, tak?
mieszkania albo żeby postawić budynki użyteczności publicznej, bo musimy na przykład zrealizować nowe szkoły na Wiczlinie.
O które to nieruchomości w Orłowie chodzi?
To są dwie działki przy ulicy Orłowskiej.
Te słynne, że tak powiem? Niekoniecznie.
Niekoniecznie aż takie słynne.
Dobra, jeżeli dobrze rozumiem to, o czym pan teraz mówi, to jeżeli te działki uda się sprzedać, będzie z nich jakiś wpływ do kasy miasta, to te pieniądze, które wpłyną, będziecie znaczyć w pewnym sensie i przeznaczać je na inne nieruchomości, tak?
Dobrze pan powiedział znaczyć, bo my nie możemy tak bezpośrednio ich przeznaczyć, tylko właśnie jest taka umowa ustna między nami, że one będą przeznaczone na te cele, bo nie chciałbym, żeby te pieniądze ze sprzedaży takich nieruchomości były, mówiąc kolokwialnie, przejadane, tak?
I co, miasto będzie kupować potem mieszkania od deweloperów, czy będzie szukać gruntów prywatnych od osób, które posiadają taki grunt i odkupować takie ziemię? Jak to ma wyglądać?
Raczej gruntów nie będziemy w większej skali nabywać od osób prywatnych, jak już to pod cele publiczne będziemy nabywać, właśnie pod szkoły, parki, drogi, tu będziemy nabywać, bo to są cele wynikające z ustawy o gospodarce nieruchomościami. Natomiast lokale możemy nabywać, żeby powiększyć zasób nieruchomości.
Czyli możliwe na przykład jest, rozumiem, kupowanie mieszkań od deweloperów, żeby trafiły do zasobu komunalnego.
Zobaczymy.
Zobaczymy. Nie mówi pan nie. Wywołał pan w pewnym sensie jeden temat, o który też bym chciał zapytać, to znaczy właśnie te sprawy własnościowe w Gdyni, te kwestie przedwojenne jeszcze nawet, ciągnące się przez całe lata. Jest cały szereg tak zwanych postępowań własnościowych w Gdyni, gdzie właśnie byli właściciele czy spadkobiercy dawnych właścicieli sądzą się z miastem o prawo do gruntu. Ile takich postępowań jest w urzędzie?
Jest ich chyba z kilkadziesiąt łącznie, z tego co kojarzę. Jest sporo tych spraw. Na pewno zdają sobie Państwo sprawę z tego, że Park Rady Europy był takim przykładem. Przy Władysława IV, ja powiem tak, nawet jak robiłem swoją pracę dyplomową na temat zagospodarowania terenów przy Władysława IV, to już się spotkałem z tym problemem, bo szczegółowo analizowałem te sprawy i
Słynne Kolibki chociażby są też takim przykładem właśnie chyba najbardziej atrakcyjnego gruntu, o który się toczy bój prawny.
zgadza się. Na dzisiaj Kolibki są przykładem i problem jest tego typu, że my nie możemy za bardzo inwestować w ten Park, ten cały zespół parkowo-pałacowy.
A coś się w polityce miasta zmieni w tym zakresie? Może się zmienić, bo dotychczas władze Gdyni szły w ten spór i czekały na jego rozstrzygnięcie. Mówi się o tym, że to jeszcze lata, lata, lata będzie trwało, ale miasto i tak te spory poprzegrywa. Jak to jest w pana ocenie?
No na pewno musimy robić wszystko to, co jest w interesie Gdyni, tak, żeby te nieruchomości zachować. Natomiast jesteśmy otwarci na rozmowy, na dialog i być może uda się w sposób polubowny załatwić tę sprawę.
Czyli możliwe są jakieś mediacje z właścicielami czy z tymi, którzy dochodzą swoich roszczeń?
Będziemy próbować.
A propos kolibek jeszcze, jednym z takich tematów medialnych ostatnio poruszanych tutaj w Trójmieście jest przyszłość tak zwanej jadłostajni. To takie miejsce, gdzie około 10 lat temu powstał taki ekologiczny rynek. Wcześniej tam niewiele się działo, później można tam było nabyć ekologiczną żywność i teraz ci, którzy ten rynek prowadzą, podnoszą to, że miasto chce ich pożegnać i być może będzie to inne przeznaczenie. Będzie ten teren przeznaczony na inne potrzeby i ktoś inny będzie z niego korzystał. Co się dzieje w zasadzie z tak zwaną jadłostajnią z kolibkami?
Nie jest to prawdą, że chcemy zrezygnować z takiej funkcji. Po prostu kończy się umowa. Zgłosił się inny potencjalny operator. My chcemy w sposób transparentny podchodzić do tych nieruchomości i to jest wolny rynek i każdy ma prawo zgłosić się do tych nieruchomości. Więc tutaj nie możemy mówić o tym, że my chcemy kogoś wyrzucić. Osoby, które obecnie funkcjonują, ta instytucja będzie dalej mogła tam pozostać, jeśli złoży odpowiednią ofertę w przetargu, a dla nas ważne jest to, żeby był zabezpieczony interes mieszkańców i nieruchomość, żeby miała jak najlepszą umowę i jak najlepsze warunki. I ta funkcja powinna pozostać.
A dlaczego teraz właśnie w 2024-2025 roku jest przetarg w tej sprawie, a przez lata wcześniej nie było?
No, zmieniła się polityka podejścia do tych tematów, tak?
Po prostu.
Po prostu.
To co będzie decydowało o tym, kto będzie mógł jakąś działalność tam prowadzić? To jest taki 100% stawki, to znaczy kto da więcej, ten wygra? Jak to jest?
No też, natomiast tu jest kluczowe, żeby utrzymać tę funkcję, tak? Natomiast dla miasta liczy się jak najlepsza oferta, tak? Bo to jest interes mieszkańców.
Czyli funkcja się... A funkcja w jakim sensie? W sensie bazaru ekologicznego na tej zasadzie, tak?
Tak, czy czegoś podobnego.
Czy
Jak najbardziej to powinno być zachowane.
czegoś podobnego? Jedna ze spraw, które budzi duże emocje w Gdyni ostatnio, to jest kwestia inwestycji przy ulicy Unruga i powstrzymanej tam, częściowo powstrzymanej wycinki drzew przez mieszkańców. Miasto tłumaczyło, że inwestor popełnił pewien błąd i się pospieszył z tą wycinką, nie mając pozwolenia i bazując tylko na opinii ogrodnika miejskiego. Jaka będzie...
Zgadza się, to nawet był duży błąd.
To był duży błąd, no ale prędzej czy później inwestor pewnie to pozwolenie uzyska, a Rada Dzielnicy chociażby chciała jednak weryfikacji planów tam inwestycyjnych. Miał tam powstać park, który w budżecie obywatelskim mieszkańcy sobie wygłosowali?
To już tłumaczę. Powiem panu i państwu, że ta sprawa jest mi wyjątkowo bliska i dobrze znana, ponieważ sam realizowałem inwestycje liniowe i doskonale orientuję się w tych przepisach. Bo tutaj mamy taką sytuację.
Inwestycje liniowe, bo tam w miejscu tej wycinki ma być infrastruktura po prostu.
Dokładnie.
Dokładnie jaka?
Wodno-kanalizacyjna. I teraz tak, to jest grunt leśny. Obowiązują przepisy ustawy o ochronie gruntów rolnych i leśnych. I żeby zrealizować jakąkolwiek inwestycję w takim obszarze, przy decyzji lokalizacyjnej, którą tutaj nawet mam ze sobą, kluczowe jest uzgodnienie z Regionalną Dyrekcją Lasów Państwowych. Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych powiedziała, że można zlokalizować tam sieć wodno-kanalizacyjną, ale absolutnie nie można wycinać drzew i usuwać systemu korzeniowego. No i akurat, mówię, znam te przepisy, więc tutaj nie musiałem nawet mieć opinii prawników, żeby wyciągnąć takie wnioski. I to jest, proszę Państwa, jedyne rozstrzygnięcie administracyjne w tej sprawie, które, jeszcze raz powiem, dopuszcza lokalizację sieci, ale nie dopuszcza wycinek. Opinia ogrodnika była tylko i wyłącznie opinią. Opinia nie jest wiążąca, uzgodnienie jest wiążące. Opinia była wykonana między innymi po to, żeby inwestor mógł podjąć dalsze działania, spróbować uzyskać inną decyzję lokalizacyjną czy zmienić plan miejscowy, natomiast w 100% jestem pewny, że nie miał prawa wycinki. Drugą sprawą jest to, że nie uzyskał prawa do terenu, czyli tej takiej prawnej formy, żeby w ogóle wejść na teren i korzystać z niego. Więc nie dysponując zgodą na wycinkę, nie dysponując prawem do terenu, dokonał tej wycinki tydzień przed świętami, no co jest absolutnie niedopuszczalne i będziemy tutaj starali się odpowiednie.
I jakie będą dalsze kroki ze strony miasta w stronę inwestora?
Kroki już się dzieją. Post factum, jeszcze przed świętami, po tym całym wydarzeniu, inwestor wystąpił do nas z pismem o zgodę na zajęcie terenu i na dokonanie wycinek. Mamy już przygotowane pismo w tej sprawie, w którym informujemy go, że właśnie w związku z tą decyzją nie ma naszej zgody na zajęcie terenu i na dokonanie wycinek. Natomiast będziemy jeszcze rozmawiali tutaj z prawnikami o innych krokach, które możemy podjąć w sprawie tego, że nielegalnie zostały wycięte drzewa.
Ale to jest teraz kwestia pewnej procedury administracyjnej i przeciągania trochę sprawy i odkładania jej w czasie.
Nie,
Czy można dzisiaj mieszkańcom okolic Ruga powiedzieć, nie martwcie się, tam te drzewa zostaną, nic nie będzie wycinane?
tu jednoznacznie powiem, mieliśmy rozmowę z panią prezydent i tutaj jest nasza taka stanowcza decyzja, nie ma zgody na wycinkę drzew w tym miejscu.
Czyli będzie park?
Park będzie. Tak, priorytetem jest w tej chwili realizacja projektu z budżetu obywatelskiego.
I kiedy on może być realizowany? Bo tam już też czas powoli mija, 2 lata są na realizację projektu.
No mam nadzieję, że jeszcze w tym roku i później w przyszłym uda się zrealizować ten park.
Czyli to jest dobra wiadomość, rozumiem, dla mieszkańców.
Tak. Jeszcze dodam, że od razu wszedłem z inicjatywą, żebyśmy spotkali się z Radą Dzielnicy Oburze. Dzisiaj po południu do nas przyjeżdżają, także szczegółowo omówimy z Radą Dzielnicy kwestię.
Czyli ta informacja, rozumiem, mieszkańcom dzisiaj po południu
Tak. Wszystko, czego będzie oczekiwała od nas Rada Dzielnicy, wyjaśnimy.
będziecie przekazywać. To tak zupełnie na koniec. Stulecie Gdyni się zbliża.
Nie powiem, że wielkimi, ale małymi jeszcze krokami, tak bym powiedział. A pod pana podlega też konserwator zabytków i ewidencja zabytków.
Akurat konserwator nie podlega.
Nie? A, to przepraszam. To...
Ale podlega plastyk.
Aha.
I dobrze, że pan zapytał się o stulecie Gdyni, ponieważ ja mam taki ambitny plan, żeby na stulecie Gdyni estetyzację miasta wprowadzić poprzez to, że chcemy wdrożyć w końcu uchwałę krajobrazową.
Krajobrazową? O.
W Gdańsku to się udało, dlaczego ma się nie udać w Gdyni?
Będą pewnie gorące dyskusje w Radzie Miasta w tej sprawie.
Tutaj myślę, że większość osób jest przekonana do tego, że należy to robić. Mówię, w Gdańsku się udało, dlaczego ma nie udać się w Gdyni? Tylko tutaj musimy ambitnie podejść do tego i wiemy, że są pewne wątpliwości. Ostatnio był wyrok Trybunału Konstytucyjnego, który mówi o tym, że jak ktoś już uzyskał pozwolenie wcześniej, to tam nie możemy usunąć reklamy, ale w przestrzeni publicznej jest jeszcze dużo tutaj działań, które możemy i powinniśmy wykonać, żeby tą estetykę wprowadzić.
Czyli estetyzację i, jak rozumiem, uporządkowanie przestrzeni publicznej w Gdyni na stulecie miasta zapowiada wiceprezydent Maciej Zielonka.
Tak jest. Z plastykiem miasta będziemy działali w tym zakresie.
I tę obietnicę odnotowujemy i postawimy kropkę w naszej rozmowie. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Dziękuję również.
Gość Radia Gdańsk.